Króciutka rozmowa. Panie Adamie, najdziwniejsze miejsce, w którym grał pan koncert?
No było parę tych dziwnych miejsc, ale najdziwniejszym miejscem rzeczywiście, które mi pozostało w pamięci, to była, jakby to nazwać, piwnica pod kondomerią w Zurychu.
O proszę.
Tak, nielegalny koncert po 23, zorganizowany przez człowieka, który był również sponsorem naszego, czy wspomagał finansowo nasz wyjazd do Szwajcarii. I w ramach takich podziękowań graliśmy dla bardzo wąskiej grupy osób normalny koncert, tylko tyle, że pod kondomerią.
Jak dawno to było?
<laughs> W 93 roku.
Był jeszcze taki koncert i wyjazd niespotykany i koncert w przepięknych okolicznościach przyrody.
Czwartym. A tak, no to jest z kolei w ogóle z innej beczki, czyli koncert w Antarktydzie, jeden z udziałem fok, a drugi też w Antarktydzie, podczas tego samego wyjazdu na stacji Arctowskiego.
Mhm.
Zresztą bardzo serdecznie pozdrawiam załogę tej stacji, bo to byli niezwykłej gościnności ludzie.
To było trochę takie spełnienie marzeń, bo gdzieś tam podróżowanie, rejs sześciodniowy, no to takie z tego, co w wywiadach pan mówił, to było spełnienie marzeń i dziecięcych, i tych późniejszych, bo taka podróż nie zdarza się często.
To pierwszy raz i być może ostatni raz w życiu. Rzeczywiście, znaczy 6 dni to był rejs do samej Antarktyki, żeby z Ushuaii tam dopłynąć, a sama podróż trwała 4 tygodnie, łącznie z pobytem tam na miejscu. Ale to rzeczywiście wskoczyłem na bardzo głęboką i na bardzo zimną wodę, bo pływałem z przyjaciółmi do Chorwacji właściwie, bardzo rzadko tutaj w Polsce. I no, niezwykłe przeżycie, to prawda.
To było jedno z marzeń, bo możemy chyba tak określić.
Tak, tak. No na pewno jest to marzenie każdego żeglarza, który chciałby wyruszyć na tak zwane szerokie wody i minięcie przylądka Horn, bo ja nie opłynąłem przylądka Horn, ale minęliśmy przylądek Horn, bo to jest jednak różnica. Widziałem przylądek Horn przez lornetkę, także mam to w pamięci.
Marzeniem Adama z czasów studiów to było założenie zespołu?
W którymś momencie tak, to była naturalna kolej rzeczy, ponieważ ja przyszedłem na studia, wiedziałem, że będę coś robił i ze świętej pamięci Adamem Pernalem miesiąc po rozpoczęciu roku akademickiego w 1987 roku dałem recital z piosenkami Wysockiego i Okudżawy. Sam jeszcze nie pisałem swoich piosenek, może jedną napisałem, ale nie miałem odwagi jej zaśpiewać. I po pobytności w trzech kabaretach, w trzech grupach, drugi garnitur, potem i grupa działań odurzających Kibuc, Postanowiłem założyć zespół. Odszedłem z kabaretów i założyłem wspólnie z kolegami zespół najpierw 3, a potem raz, dwa, trzy.
Zanim będziemy o początkach zespołu Raz, Dwa, Trzy rozmawiać, bo wiąże to się z Zimową Giełdą Piosenki, chciałem zapytać o okres studiów. Jak wyglądał okres studiów tamtych lat w Zielonej Górze?
Ja jestem ciekaw, jak to wygląda dzisiaj, bo myślę, że to ma niewiele wspólnego z tym, co my robiliśmy wtedy. Każdy z nas, który prowadził jakąś działalność pozadydaktyczną na studiach, robił przynajmniej godzinowo tyle samo poza studiami, co na studiach, jak nie więcej. Mieszkaliśmy w sumie ze sobą, spotykaliśmy się w tym samym budynku, był klub studencki. Spotykaliśmy się tam dzień w dzień na próbach, po zajęciach właściwie całe popołudnie i noc, często do rana należały do prób, do spotkania w tym gronie zainteresowanych występami artystycznymi. I tłukliśmy te programy i przygotowaliśmy mnóstwo imprez. W sumie w 90 roku, kiedy pojechaliśmy na Famę, to ze środowiska zielonogórskiego pojechało około 100 osób. Myśmy byli tam, Fama trwała 13 dni i myśmy pokazali 13 różnych imprez w trakcie tych 13 dni, więc skala jak na ruch amatorski ogromna.
Chciałbym porozmawiać przy okazji tych czasów o innym festiwalu, który jest związany z Zimową Giełdą Piosenki, bo odkąd pamiętam Studencki Festiwal w Krakowie to festiwal, na którym można się zakwalifikować między innymi poprzez Zimową Giełdę Piosenki, ale to festiwal, który no, gdzieś tam był trampoliną dla zespołu Raz, Dwa, Trzy.
Tak, myśmy pojechali na festiwal nie wierząc kompletnie we własne siły. To znaczy, po pierwsze nie jechaliśmy się tam z nikim ścigać, tylko chcieliśmy poznać ludzi, żeby zagrać koncerty, bo mieliśmy cały recital przygotowany i liczyliśmy na kontakty z tymi ludźmi, którzy w klubach studenckich organizują koncerty. No i po występie na koncercie konkursowym okazało się, że dzieje się coś wokół nas, czego kompletnie nie przewidzieliśmy. Jak na skalę oczywiście studenckiego festiwalu. A już samo ogłoszenie nagród było dla mnie całkowitym szokiem, że zostaliśmy w taki sposób wyróżnieni jednogłośnie i tak bardzo hucznie. I rzeczywiście nasze życie się obróciło o 180 stopni wtedy.
Mhm. To był festiwal, który, no nie powiem, że wypromował, ale dał taki znaczący asumpt piosence Talerzyk.
Tak, bezwzględnie to był festiwal, o którym po raz pierwszy w takim, że tak powiem, tak szeroko ta piosenka została wykonana. Zaczęto puszczać tę piosenkę w mizernym stanie jakości, ale bo jednak z tego koncertu to nie brzmiało najlepiej, ale pojawiła się gdzieś ta piosenka w radio, w jakichś wiadomościach puszczano fragmenty tego utworu. Ludzie zaczęli mnie rozpoznawać na ulicy i z tego festiwalu, zresztą taka była tradycja, zostaliśmy zaproszeni jako laureaci do koncertu debiutów do Opola.
I wtedy to gdzieś tam się zaczynało dziać. Ale mam pytanie odnośnie festiwalu w Krakowie, ale też późniejszych działań. Dla każdego zespołu, bo rozmawiam z młodymi zespołami w każdy czwartek u nas w Opolu, takim marzeniem jest pierwsza płyta. Ta płyta też przyszła w 91 roku. Ten materiał na tą płytę był już gotowy? Czy on powstawał? Czy ten festiwal w Krakowie dał taki gdzieś tam impuls do tego, żeby tworzyć i działać?
Większość piosenek była już przygotowanych. Jak myśmy weszli do studia Winicjusza Chrusta w Sulejówku, zresztą sami też uzbieraliśmy pieniądze, trochę nas wspomożono, żeby nagrać ten materiał. Kompletnie nie wiedzieliśmy, jak to się robi. Ja byłem pierwszy raz w życiu w studio, nie wiedziałem, jak się nagrywa i to mnie bardzo rozśmieszyło. I płytę wydaliśmy sami, ja, czy w sumie z kolegą, który był wtedy naszym menadżerem, z Jankiem Klimenko. Wyłożyliśmy pieniądze, wykupiliśmy linię w polskich nagraniach, wtedy jeszcze chyba istniejących, i nie starczyło nam na pakowanie, w związku z tym wyniesiono nam te płyty przed budynek polskich nagrań i przez 4 godziny sami pakowaliśmy płyty i kasety do opakowań.
I jak później, przy której płycie i który moment był taki, że pomyślał pan, oho, zaczyna się coś dziać więcej niż tylko granie z przyjaciółmi dla przyjemności?
Znaczy nie, myśmy żyli już z tego. To nie były jakieś oszałamiające sukcesy, ale pozwalało nam to na jakieś takiego normalne życie. Biedne, bo biedne, ale jednak żyliśmy z muzyki. Ale taki krok naprzód zrobiliśmy poważniejszy z płytą 4, gdzie się znalazły takie piosenki jak Pod niebem pełnym cudów, w Wielkim Mieście i Tak warto żyć, Czekam i wiem. To rzeczywiście była płyta przełomowa. Zaczęto ją promować również w telewizji. No i to był taki bardzo mocny sygnał, że istniejemy na rynku.
I wtedy też okazało się, że jest godny naśladowca, czy człowiek, który może nie naśladuje, ale wykorzystuje to, co Pan Bóg mu dał, godny miana Osieckiej, Młynarskiego, bo mówiono wówczas o Adamie Nowaku jako o jednym z ważnych twórców piosenki. I tutaj chciałbym się zatrzymać.
Bo zespoły podczas Zimowej Giełdy Piosenki też przygotowują jeden utwór swój, muszą zaprezentować. Dobra piosenka to jaka piosenka według Adama Nowaka?
Dobra piosenka to jest tak, no, najprościej rzecz ujmując, to jest taka, która porusza i nie daje o sobie zapomnieć, ale piosenki są szlachetne i nieszlachetne. I piosenki nieszlachetne też nie dają o sobie zapomnieć. <laughs> Niestety. Jest taki syndrom wyjścia z domu rano, że cały dzień się nuci piosenkę, którą ostatnią usłyszało się przy wyjściu z domu. Piosenki służą do różnych rzeczy. Ja nie mam żadnej definicji, a tym bardziej receptury, jak skonstruować piosenkę, bo to albo spływa na człowieka, albo jest to wypracowywane, albo nie wiem, jak to się dzieje, to jest cały czas tajemnica. Ale faktem jest, że trzeba być oddanym piosence i trzeba bardzo dużo czasu poświęcić, może nie tyle na samo komponowanie i pisanie, ale na takie mentalne i duchowe przygotowanie do tego, żeby ta piosenka powstała, bo czasem nie można niczego napisać przez rok, albo dwa, albo więcej, a czasem jest tak, że wszystko spływa, jest nagle i się kończy. Ja oczywiście nie jestem wyznawcą tego, że trzeba czekać na muzę, bo ona jest bardzo chimeryczna, ale warto pracować konsekwentnie każdego dnia.
W książce Trudno nie wierzyć w nic, chyba z 2010 roku, powiedział pan, że w swoich utworach, tych wcześniejszych, było więcej tekstu, a później pan starał się tym tekstom dać więcej przestrzeni. Pytam o taką techniczną kwestię, bo młodzi twórcy będą i oglądać i słuchać tego podczas finału. Jest jakaś wskazówka, żeby napisać dobry tekst? Już mówię, oddzielając kwestie muzyczne.
Powiedziałbym tak, że być może, nie wiem, czy to wskazówka, ale być może można o tym pomyśleć w taki sposób, że piosenka jest niczym innym jak tylko opowiadaniem jakiejś historii. I jeżeli się tę historię opowiada w sposób ciekawy, a żeby opowiedzieć ją w sposób ciekawy, to trzeba ciekawie żyć, to wydaje mi się, że jest wtedy szansa na to, żeby utwór zaciekawił ucho słuchacza, tak mi się wydaje. Jeżeli człowiek jest intensywny w życiu, nie mówię o wyrzucaniu telewizorów z hotelu, ani o jeżdżeniu samochodem 200 km po mieście, bo to nie o to chodzi. Mówię o intensywnym życiu takim z innymi ludźmi, w relacjach z innymi ludźmi, żeby móc chcieć opowiadać ciekawe historie. To jest podstawa, bo jak kto zabrzmi w piosence, jak ją sobie skonstruuje, to jest jego sprawa.
Te ciekawe historie znalazł pan w utworach Osieckiej czy Młynarskiego, bo zespoły w tym roku będą musiały się zmierzyć z twórczością zespołu Raz, Dwa, Trzy. Więc chciałbym, że tak powiem, przełożyć to na wybór tych autorów i tych artystów, z którymi utworami wziął się pan za bary.
Ja nie do końca wierzę w przypadki, ale myśmy sobie nie zdawali sprawy z tego, że zaśpiewamy piosenki Agnieszki Osieckiej, bo to była propozycja Zosi Sylwin z radia.
I kiedy zaproponowano nam, żebyśmy zaśpiewali w piątą rocznicę śmierci, to ja się nie chciałem zgodzić, bo uważałem, że my nie jesteśmy z tego kręgu estetycznego i niespecjalnie widziałem siebie w piosenkach Agnieszki Osieckiej. I tak też było na pierwszych próbach, kiedy dwie piosenki właściwie zagraliśmy z marszu, bo ja znałem tekst, ale reszty nie widziałem. W związku z tym powiedziałem, że będziemy grali te dwie piosenki przez godzinę i tak to się teoretycznie miało skończyć. Ale rzeczywiście potem dopracowaliśmy jeszcze kilka utworów i taki koncert się odbył. Z drugiej strony po ukazaniu się płyty z piosenkami Agnieszki Osieckiej pojawił się Wojciech Młynarski z propozycją, z taką bardzo sugestywną propozycją, żebyśmy zagrali jego piosenki również, bo jemu się spodobało to, co zrobiliśmy z piosenkami Agnieszki Osieckiej. No a wiadomo, że mistrzowi się nie odmawia, w związku z tym przygotowaliśmy taki recital i ta płyta również się ukazała, koncertowa. I myślę, że akurat te dwa pomysły, to, że zostały zarejestrowane jako koncertowe, daje im plus. Że to nie jest takie wycyzelowane brzmienie, którym my za wszelką cenę chcielibyśmy zastąpić tych ludzi, którzy śpiewali te piosenki, łącznie z Wojciechem Młynarskim. Chodziło o spotkanie piosenki ze słuchaczami, którzy skonfrontują swoją pamięć na temat tych piosenek z czymś, co za chwilę usłyszą i zawsze jest ryzyko, czy zaakceptują, czy nie.
No właśnie, w tym roku na Zimowej będą konfrontować to, co znają zespoł Raz, Dwa, Trzy z utworami młodych artystów.
Mhm.
Na co mają uważać ci młodzi artyści?
No, nie wiem, nie potrafię tego powiedzieć. Muszą mieć otwarte serce i umysły i naszymi piosenkami zaśpiewać swoją opowieść, bo to jest tylko narzędzie do opowiedzenia swojej historii, nic więcej.
Mhm. Jednym z utworów, który jest wybrany przez artystę młodego, który już zdecydował, że weźmie się za warsztat tej piosenki, to jest piosenka Już.
Mhm.
To piosenka chyba, która też mówi o jakichś tam bliskich przeżyciach.
To jest dla mnie to jest osobista piosenka, ale myślę, że ona ma wartość uniwersalną i że jeżeli ktoś ma swoją intensywną opowieść pod tą piosenką, to powinien sobie poradzić. Ja jedyną radę, jaką daję czasem młodym wykonawcom, to jest to, żeby nie słuchali żadnych rad. <laughs> Bo to jest ich droga. Doświadczenia w sztuce czasem są pomocne, ale są dwie drogi. Albo jedna taka, która uczy szanować tradycję i kulturę i w związku z tym postępować dalej, wspinać się na barkach poprzedników, albo zamknąć drzwi całkowicie za sobą i usiłować robić coś, jakby kultura nie istniała. To są dwa podstawowe rozwiązania. Jest pewnie oczywiście szereg innych. Ale No ważne, żeby ktoś, kto bierze czyjeś piosenki, już nawet nie będę mówił, że nasze, tylko ktoś, kto bierze czyjeś piosenki, żeby wiedział, jaką historię chce tą piosenką opowiedzieć. To jest chyba najważniejszy, jeżeli to jest klucz jakikolwiek, to jest to jakiś klucz do używania czyichś piosenek.
Żeby to była jego historia, własna historia.
Tak.
My na tą nową historię, na płytę nową zespołu RAZ, DWA, TRZY trochę musimy czekać.
Tak. <laughs>
Czy w najbliższych dniach, momentach, miesiącach pojawi się jakaś nowa historia, którą chce pan opowiedzieć?
Czyli przy sprzyjającej aurze być może będzie to możliwe.
25 lat, 10 lat, 20 lat były jakieś okazje do świętowania, były przy tym organizowane różne eventy, wydawane płyty na dwudziestolecie. Na Allegro ta płyta Biały Kruk już osiągnęła bardzo dużą sumę. 25 lat to też wyjątkowy koncert, 30 lat wyjątkowa trasa, czyli zawsze jest okazja, żeby świętować. Jakie marzenia jeszcze przed zespołem RAZ, DWA, TRZY do zrealizowania?
Żeby wspólnie napisać i stworzyć takie piosenki, od których słuchacz nie będzie mógł się uwolnić.
Takie piosenki już są.
Tak, ale czekamy na kolejne.
Okej, to dziękuję bardzo, czekam na kolejne utwory.
Dzięki serdeczne.